No i z powrotem 37, nie, 7.
To jest wielki o człowieku. O, ten styl, wiesz?
Od razu. Od razu, no jeszcze coś, czego jeszcze nigdy nie robiliśmy.
Ja kocham ten styl, to mnie rajcuje, wiesz? Muszę tak żyć, jak napiszę tekst, jadę do studia nagrać. T razy D równa się w kwadrat. Szyderczy wzrok, taneczny krok. Powiedzmy to szczerze, ziom, wielki yo, to cały ja, patrz, już taki jestem. A ten wzór zapamiętaj, bo to wzór na bestie jest.
Odkładamy.
I znowu mamy imprezkę. Jestem, to flaszkę otworzył, ten stworzył bestię. Potem się położysz, teraz chodź ze mną. Popatrz, dziś znowu świat należy do nas. Jest rap, jak inni raperzy śpią po domach. Dokładnie tak, jedziemy dalej, brat, jedziemy z planem, to nasz plan.
Seria trwa już 24 minuty.
Tak ma być. Weekend bliżej, weekend ma tu tydzień.
Teraz koniec, 32.
Weekend długi, to życie da się lubić. Powietrze świeże, najlepiej jest wiosna. Można na kornerze przed sklepem postać. A cóż to za postać, ten z petem, TD.
I jeszcze zrobimy jedną rzecz.
No ponad już.
Przy ostatnim ciężarku zrobimy, ile się da.
Raz.
Żeby całkiem wycisnąć i cała klata.
Dwa.
No.
Muszę nagrywać, zanim myśli ufruną.
I sześć. No to jest dobry pomysł.
Jesteśmy w studio, zwanym dziurą. Tu nagrywamy rap na pochybel tym ciulom. Mam kontakt wzrokowy z termikiem przez szybę. Do roboty mam znowu nagrać płytę. I tak idę, idę, zeszyt za zeszytem. Zapierdalam z bytem i te miliony liter. Koszulka lider, z napisem dealer, styl jest stylem. Życie trwa tylko chwilę.
No ja też, więc no jak po kickboxingu.
Ja mam taki styl, spełniam swoje sny.
To jest ćwiczenie rozgrzewkowe przed treningiem.
Tak.
Dokładnie. Dopiero zaczynamy trenować.
Nie taki TD straszny, jak go piszą.
Typowe ćwiczenie dla chickenów, dla kurczaków.
5.
Zawsze możesz wysiąść.
Na razie się rozgrzewamy.
Drugi rok, ziom, co tu mówić? Wtedy też byłem po sport, bro.
Ale musimy tak robić na wszystkie grupy mięśniowe. Na plecy też to takie ćwiczenie znaleźć.
I tak przecież wiemy, że się nie przydałem.
To nie refren, to instrukcja. Ty nie mów do mnie, byku, bo to mnie wyszczupla. Jak ważę słowa, to studio jest jak dziupla. Stąd się to puszcza na osiedla i podwórka.
Wszyscy liczą komisyjnie.
To nie refren, to instrukcja. Ty nie mów do mnie, byku, bo to mnie wyszczupla. Jak ważę słowa, to studio jest jak dziupla. Stąd się to puszcza na osiedla i podwórka. Jak tu byłem 2002 rok, ziom, co tu mówić? Wtedy też byłem po sport.
Spełniam swoje sny, spełniam swoje marzenia, ty tak nie masz ty. Jak się przyfarci, to biorę to w garści.
To nie refren, to instrukcja. Ty nie mów do mnie, byku, bo to mnie wyszczupla. Jak ważę słowa, to studio jest jak dziupla. Stąd się to puszcza na osiedla i podwórka. To nie refren, to instrukcja. Ty nie mów do mnie, byku,
I mogę opuścić. No bierzcie, bierzcie, bierzcie to, bo kurwa nie ma żartu.
Dziupla, stąd się to puszcza na osiedla i podwórka.
Chciałem podnieść tyle razy, ile ważę. Czyli minimum 73 razy musisz podnieść. Minimum.
Gotów zabić jak sądzę, by wizję życia zachować. Jak sądzę, by wizję życia zachować.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Znów, znów ero rymem, jak milion euro, choć drugiego mam zero, to pierwszego mam pełno. Ja się wiem, może ten Y panisz. Puszczam weter nowy singiel, ty ten numer sobie nucisz bani. Ej, jeśli masz listę 10 najlepszych, to 9 musisz skreślić, bo jestem ja, nie ma reszty. Aha, PC i centralny atak to napad, ręce do góry i w rytm mi machaj.
106, pilnujemy.
I nie mogę przestać.
107, bo tu w każdej chwili może być upadek mięśniowy.
I tak lub odwiedzę.
108.
Jak ziomami rap sesja, boom bap prosto z serca. To czysta przyjemność, a nie żadna presja, ziom.
Jeszcze dwa zrobi, będzie zajebiście.
Tu się oddać, więc mów mi, nie potrzebuję noża.
Lepiej w pewnym...
To esencja, to jest jak święty ojca, my po staremu
To, ale idzie dalej. 121. Dobra, bierz, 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 bierz. 121.
WDZ, a.k.a.
Dobrze.
Nowe Słońce.
Musiał pokazać nam, gdzie nasze miejsce. Na ciężarach trochę żeśmy nawet tam nawet konkurowali z nim przy tych 40. Dobra. Przynajmniej tyle, ile ważysz.
Są tu moi ludzie, siemano. Jak pytasz, co słychać, raczej to samo. Żyjemy z dnia na dzień, raczej bez spiny. Elo, elo, dobra, to co robimy?
50, no.
Weekend bliżej, bo weekend ma tu tydzień.
Dobra. 70, tak, i
Weekend długi,
tym oto sposobem zakończyliśmy jedną serię, która trwała dokładnie 43 minuty.
weekend bliżej, bo weekend ma tu tydzień. Weekend długi, to życie da się lubić. Patrz, chłopaki potrafią. SLU, Pionierzy rapu, żywe legendy. Ty wiesz, kto ma tu głos. Masz tu niebanalne połączenie.
The bridge, the bridge, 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 bridge.